W dzisiejszym filmie znowu zagramy w CSGO. Dzisiaj skrzydłowy, Vertigo, Nuke, Overpass. Gramy. Ogólnie dla niewiedzących na deathmatchu, czy tam wyścig zbrojek jest pool day. Są trzy mapy. Jestem bardzo zadowolony, znaczy nie zadowolony, jestem bardzo szybko to nagrywam. Dziś nagrałem już drugi odcinek. To jest mój drugi odcinek. Ogólnie nagrywam bardzo ładny ten. Jutro o 15, nie, o 14:30, coś takiego. Jest spotkanie z widzami, wszystko jest na społeczności. Patrzcie społeczność. Oczywiście jak macie konto na YouTubie, podobają wam się moje treści, zapraszam, odsyłam do subskrypcji mojego kanału. Nie zachęcam, ale fajnie by było. No to lecimy, no. Jestem zadowolony, no zadowolony. No. Nie jestem zmęczony graniem, gadaniem. Gadaniem głupot. Zapomniałem o muzyczce nawet. Czekaj. O. Halo? O. Jest muzyczka, jest muzyczka. Nuke! Dobra, lecimy nukiem. Overpass jest dobrą mapą, Vertigo dobra mapa, Nuke dobra mapa, według mnie Inferno. I te dwie nie, według mnie powinni dodać Miraża. Cyk, od razu. AK. Nie no, nie. Dobra, ej, ja jestem noobem. Dobra. A to lecimy z uspem. Hi.
Здорово.
Jezu, ale mnie dał. Nie no, ten co jest spocony jakiś. Dobra, nie jest spocony. W sumie jest jak ja.
Serio?
Так.
I'm from Poland. Nie wiem. Dobra, to mi niepotrzebne. Czemu mi nie mam skina do Negeva? Ej, mój skin do Negeva, skin mi zniknął. Flyu, flyu, 9 HP. Uuu. Sprawdzę, czy może nie mam. Aha! Zabił mnie. Co za szmata. Będę taki jak on. A jak mi będzie chciał coś zrobić, to ja mu dam tego Zeusa. Jezus! Jak się zesrałem, serio. Dobra, wyposażenie. Nie, no mam. Nie, no ja tu mam Negeva. Nie, no ja mam tutaj Negeva, to czemu nie ma skina? Nie, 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 Jezus, bez sensu, co ja klikam. On będzie... O, celownik zmienił? Kurde no, cholera. A nie zaplantował, dobra, to debil. Albo nie miał. Rush. Rush B, Rush B, Rush B, Zeusik. Mój Zeusik nie. Oho, to było piękne. Nie, no ten zawówczem, dobra.
No, ale mi z XM-a dał, dobra. To ja mam tego skina do Negewa, bo nie sprawdziłem w ogóle. Nie no, chyba mam. Fajna piosenka. O, fajna. Dobra. Sprawdzę. Nie no, teraz mam. Dobra, coś się zepsuło po prostu. O, hedzik, hedzik, hedzik. Sratatata, AWK, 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 ja nie biorę AWK. A, dobra, wezmę AWK. Ej, ale leci by. Uuu. Jest tak szybko to leci, że chyba drugą rundkę zagram. Ej, ale skrzydłowych dawno nie grałem. O cholera, nie, to było piękne. Nie, co to było? O cholera. Widziałeś, widzu, co to było? Ej, nie, za to, nie. Co to było? To było piękne. Dobra. Desert Eagle. Czyli gramy z nubami, albo teraz się odpalą. Wiesz. Zaraz zrobię... Kurde, będziesz we mnie celować. Kurde, ale uspem. Dobra, uspem są dobrzy. No to może teraz... Jak mnie zacznie hitować, to ma przerąbane. Dostanie Zeusa w plecy.
Ale mi heada dał. Aha! Skąd wiedział? Skąd wiedział? Skąd wiedział? No skąd wiedział? Skąd wiedział? No skąd? Skąd? Skąd gdzieś to wiedział? Dobra. Nie, nic innego. Dobra, P90. Dobra, ja idę za tym typem. Albo dobra. Nie umiem grać P250, dobra. Kurde, nie widziałem, że on tu jest. Dobra, spocony. Dobra, nie, bo ja nie mam żadnej innej broni. Nie. Skąd? Dobra, nie, oni się odpalili się. Antyterroryści się muszą odpalić, dobra.
Чел, ты такой даун, отвечаю, иди учись играть.
I don't speak Russia. Nie wiem, napiszcie mi, co on mówi po rusku. Masz, uciekaj.
Skąd on mnie widział, kurwa? Dobra, nie walić. My nawet nie zremisujemy teraz. Znaczy możemy zremisować. A! Runda finałowa, proszę, remis. Co jest? Aha, okej, dobra, nie. Jestem debilem, ale trafiłem dwa razy za WP, dobra. No to poczekaj, bo ja będę musiał sobie zmienić ten wyposażenie, bo ja mam jakieś dziwne. Dobra, wyposażenie. Antyterrorysta. No to nowe mi niepotrzebne, zamiast nowy weź. MP7 nie, MP9. Tutaj. O, czy coś tutaj 57, P250, nie, nie, wszystko jest dobrze. Zamiast M4A4 można wziąć Famasa? Famasa. Okej. Zamiast Bizona, bo Bizonem już nie umiem grać, kiedyś umiałem, wezmę Umpa? Umpa Lumpasa, dobra.
Okej. Zamiast Bizona wezmę... W sumie Olbrzym nie. Wezmę P Umpa. Umpa Lumpasa wezmę. Zamiast M9, N2 wezmę sobie M7 i w sumie Mac zamiast, no to może być zamiast tego. O. Okej. Zamiast MP9 będzie Mac. Mac, mam. Mac? Gdzie jest Mac? Ja nie mam Maca tutaj. McDonalda nie mam tutaj, dobra. Nie. Zamiast tego będzie... Dobra, jest dobrze. Nie, tego, zamiast tego będzie P90, tak, dobra. Jestem gotowy, graj. Skrzydłowy, oprócz Nuka teraz Overpass albo Vertigo. Chciałbym zagrać... Sorry. Chciałbym... Ten, słuchawka mi wyleciała z komputera, kabel. I mówię tak, chciałbym Overpassa. Vertigo też jest spoko, więc... Znaczy no. Szkoda, że nie ma na B, bo na B nie grałem jeszcze. Ani razu nie grałem na B. Przez Vertigo. Na skrzydłowym oczywiście. Szkoda, że zmienili, akurat gdy chciałem zacząć grać w skrzydłowym. Prima mi niepotrzebny Prime. Bo to 60 zł w plecy za nic w sumie. Powinny być rangi za darmo. Widzicie, na taką wysoką rangę długo szukam. Kurde, nie ma napisanego serwera. Dobra, dawaj Rusków. Nie chcę Rusków. Dawaj mi Polaków. Chcę mieć w teamie Polaka. Puzona! Puzonika! Dobra, muszę się nauczyć grać niektórymi właśnie broniami. Okej. Okej, bo nie AK czy P90. Okej. Ła, no a wupiarz. Ufajdamy.
Nie umiem grać akaczem, dobra, wiesz. Dajcie mnie żyć. Pikujemy. Cyk. Bity wracają. Albo dawaj, wracam z ósmym i tym. No kurde! One AFK. One AFK. One AFK. Spawn terrorist. Nie, no dobra, no to wygramy przynajmniej na czas. Najgłupsza wygrana, ale wygrana. Okej, no najgłupsza wygrana, ale wygrana. On będzie wyżej. Aha. Okej. Nie no, Zeusa nie kupuję na razie. Nie no. Czemu oni mają trzech... A, bota dodali. No, bot Oscar. Najłatwiejsza wygrana.
Kurde, nuta się skończyła, nuta się skończyła. Ale kręć. Dobra. Okej, please, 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 please. Czy tak będzie dodawać botów? Może? Będzie dwóch graczy na 10 botów? Uuu, ale to było trudne. Bot się zblokował. Serio, bot się... Dobra, kupuję AWP i mu tak. Wiesz. Kostkę zrobię.
Dam mu heada. Ej, bo on będzie mieć więcej killi ode mnie, nie. <laughs> Mam więcej killi. Jezu, nie. No. Ej, teraz dostanę bana, jak go strzelę w łeb. Uuu, ale było wygrano. Jezu, ale było trudne. Widzowie, sprawdzę sobie ten. Ile trwa film? No 26 minut. Dzięki wam. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Trzymajcie się, właśnie, trzymajcie się. Nara!